Cześć, witam Was w poniedziałek. Jest godzina 7:10. Ja podjęłam się nagrywania testu tego podkładu mineralnego z Biodermy. Możecie na niego wpaść. Zapraszam, <laughs> jest już na kanale. Natomiast no, na razie nic dalej nie zrobię z tym filmem. Znaczy, jeszcze muszę iść ogarnąć włosy i tak dalej i dogrywać Wam dalej. Natomiast w poprzednim vlogu Wam mówiłam, że będzie w poniedziałek ścinana choinka, którą mamy przed domem. No i właśnie przyjechali panowie. Także wydaje mi się, że będę musiała odłożyć te nagrywki po prostu na później, jak panowie skończą, a ja wrócę już, bo jak zwykle muszę jechać, to po prostu nagram Wam całą resztę. No, także ja się zbieram, w sensie jeszcze nie jadę, idę sobie zrobić fryzurkę, wyprostować włosy, muszę wypić kawę, wiecie, tak jeszcze na spokojnie, a później pojadę, no i wrócę i się pewnie do Was też odezwę, bo będę dogrywać drugą część do tego, drugą, pierwszą, bo ostatnią <laughs> będę nagrywać wieczorem, części do tego właśnie oto filmu. Dobra, lecę. A jeszcze Wam pokażę, bo zabrałam się za te nagrywki i chciałam sobie wyprostować tutaj kamerę. No i niestety poszło. Masakra. Więc nie wiem, może wstąpię dzisiaj do Biedronki i kupię sobie ponownie i będę bardziej uważać. Albo po prostu poszukam czegoś lepszego, ale on naprawdę spoko taki się wydawał. Więc może zrobię jeszcze jedno podejście do niego. Smutek. Ja mam pecha do tych statywów, naprawdę. No, mówiłam Wam w poprzednim vlogu, że mam pecha i faktycznie mam. Była sobie choineczka i nie ma choineczki. Oglądasz, Dyzio? Dobra, wróciłam do domu, byłam jeszcze w Isku, żeby kupić ten sam koszyk, który mam na Monsterę. On jest chyba troszkę ciemniejszy, nie wiem, ale ostatni dorwałam ten z niższych, bo tak to są jeszcze wyższe. No tutaj w środku jest pusto, dużo miejsca, ale no ona będzie stała na takim podwyższeniu, ala taki parapet, można tak powiedzieć, więc i tak nikt nie będzie widział, tylko bardziej będzie obserwował ją w taki sposób. A Monstera jest za nami, bo to tło do mojego filmu. Chyba sobie teraz dżunglę jeszcze większą zrobię i z drugiej <laughs> strony położę palmę. Nie no, śmieję się. Na razie ją tutaj trzymam, bo jeszcze tam do końca nie jest zrobione. Muszę ją zaraz podlać, bo jeździła ze mną od samego rana. Kupiłam ją po godzinie 8 i powiem Wam, że gotowała się w aucie parę godzin. Także zaraz ją tutaj podleję i niech sobie no, odżyje.
Już tak te końce mi się nawet tak troszkę powykrzywiały, była taka idealna. Ja ją kupiłam w Obi i to jest ta Areca Luscens. A, nie znam się na tym, ale mniej więcej tak się nazywa. Były chyba 4 bodajże, no i tak sobie wyciągałam, wybierałam. No i super, mam swoją palemkę, nie jest duża, bo nie chciałam za dużej, więc niech rośnie teraz powolutku, nie musi się spieszyć, byle jak najdłużej w tym miejscu była, które mam na nią przeznaczone. Siedzę sobie tutaj w mojej dżungli. <laughs> Kuba jak wróci do domu i to zobaczy, to masakra. Nie no, już wie, że kupiłam palmę, bo wysyłałam mu snapa, także jest bezpieczna, ja też jestem bezpieczna. Jedyne co, to bałam się, żeby coś się jej nie stało, bo kupiłam ją po godzinie 8, nie wiem czy to mówiłam, a wróciłam do domu no <laughs> dużo, dużo później, minęło parę godzin, zanim właśnie tutaj ją wyciągnęłam z auta. A tak to się kisiła, bo jest duszno, gorąco i masakra. Także się bałam, ale nie, jest dobrze. I też nie jest taka wysoka, bo jednak chciałabym, żeby ze mną była dłuższy czas, a jakby była dużo wyższa, to później nie miałabym miejsca, gdzie jej położyć, chociaż pewno by się znalazło jakieś miejsce, ale ma być docelowo w korytarzu, więc niech tam pozostanie. Chociaż powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba tutaj i nawet fajnie wyglądają tutaj dwie rośliny, aż bym kupiła sobie jeszcze jedną, ale nie. <laughs> To jest w ogóle pomysł, który nigdy <laughs> nie ujrzy światła dziennego, znaczy w sensie nie będzie zrealizowany na pewno. Kuba by mi na to już nie pozwolił, to <laughs> akurat jest pewne. Ale naprawdę uwielbiam rośliny, które są zielone i nie dają kwiatów. Nie wiem, ja kwiaty lubię, lubię je dostawać, ale ogólnie nie przepadam za kwiatami, za roślinami, które dają kwiat. Bardziej podoba mi się taka palma, monstera, które mają tylko liście. O, właśnie, ja wolę rośliny liściaste, bez żadnych kwiatów. Nie wiem, no po prostu tak mi się podoba i tyle. Mam tutaj tylko jednego storczyka, który ma biały kwiat, ale spoko, on mi się akurat podoba, natomiast raczej nie skuszę się na żadne inne rośliny, ewentualnie tylko coś właśnie w takim stylu. No i właśnie udało mi się jeszcze dokupić drugi koszyk wisku, ale już ostatki były. W zasadzie ten jest jeszcze niski, tak jak i ten do monstery, chociaż ten może być nawet troszkę wyższy, no nie, nieistotne. Ale były jeszcze takie dużo wyższe, więc super, że się mi udało jednak kupić ten, właśnie jeszcze z tych niższych, bo chciałam ten sam, on mi się mega podoba. Już wtedy miałam jakieś przeczucie, jak kupowałam ten pierwszy, weź dwa, weź dwa, bo są na promocji, weź dwa. A później stwierdziłam w domu, że no dobra, po co mi? Jeszcze myślałam, że może jakieś koce tam wrzucę, ładnie by to wyglądało, ale koniec końców stwierdziłam, że dobra, szkoda kasy. A to przeczucie chyba było dobre, Bo jak widać, drugi musiałam zakupić, żeby ładnie moja palma wyglądała. Dobra, idę sprzątać kuchnię, bo to mi pozostało. Muszę umyć wszystkie szafki, pierdółki. Szkło muszę wrzucić do zmywarki, żeby się odświeżyło. No a później jeszcze o 19:00 mam dentystę, razem z moją przyjaciółką się zapisałyśmy, to znaczy ja nas zapisałam i jedziemy, więc no muszę sobie tutaj wszystko poogarniać. A już w sumie niewiele czasu mi zostało, także biorę się do roboty. I no obczajcie, jak to pięknie wygląda, aż dodałam zdjęcie na Insta, bo jestem zakochana po prostu. O. Szkoda, że ta palma musi iść do korytarza. Kuba, może byśmy kupili drugą. <laughs> Dobra, poczekam, aż te z Ikei urosną. Uwielbiam, kocham, po prostu wygląda to nieziemsko. Długo nie musiałam czekać, wysłałam Kubie zdjęcie. No i <laughs> możecie sami zobaczyć jego reakcję, także aha, <laughs> no to miałam palmę. <laughs> Dobra, kuchnia wysprzątana, już się przebrałam, zaraz będę jeść obiad, bo Kuba przyjedzie. No a później, tak jak mówiłam, do dentysty jeszcze muszę skoczyć, jak co poniedziałek oczywiście do Lidla po zakupy na cały tydzień. I tak, super, że już mam to za sobą, bo naprawdę było sporo roboty, zajęło mi to 4 godziny. <laughs> Masakra, ale na szczęście jest już zrobione i bardzo się z tego powodu cieszę, bo poniedziałek to jest jedyna okazja, żeby zrobić właśnie porządki, także super. Powiem Wam, że mam schizę, bo siedzę sobie tutaj, zanim jeszcze wyjdę do dentysty. Mam dosłownie 20 minut, zanim się stąd ruszę. A wgrywałam vloga ostatniego i mówiłam Wam wtedy o tym samoopalaczu, znaczy kremie brązującym z Bielendy. I nawet wczoraj sprawdzałam, zanim go usunęłam z komputera. No ale jest tutaj, bo mi się nie wyświetla, jak wchodzę w kanał. Fakt faktem jest niepubliczny jeszcze, bo go nie opublikowałam, ale go już wgrywałam dawno, znaczy dawno, niedawno na kanał. Może to się zmieni, jak go dam publicznym. Zawsze miałam tak, że nawet jak filmy są niepubliczne, to i tak były, ja je widziałam. Dla mnie były widoczne jako wszystkie filmy na kanale. A teraz, ale żebym się wystraszyła. Znaczy w sensie no nic by się nie stało, ale no skoro poświęcam swój czas i chcę nagrywać i jest to dla mnie ważne, poświęcam czas na montowanie i tak dalej, to jednak nie chciałabym stracić żadnego filmu, bo mi po prostu szkoda. No dobra, teraz skoczyło. O, zawał. <laughs> Nie, no śmieję się. Nic by się nie stało, ale byłoby mi szkoda. Dobra, czyli na jutro film jest. Vloga tutaj zostawiam, niech się wgrywa. No i jeszcze muszę zmontować dzisiaj test tego Tego podkładu mineralnego, bo nagrywałam i jego też wrzucę w środę. Także super, bardzo się cieszę. Ostatnio naprawdę daję z siebie 100% i jestem z siebie bardzo dumna. Mam nadzieję, że tak pozostanie i faktycznie no nie stracę gdzieś tam tej motywacji. Chociaż no wiadomo, są gorsze i lepsze dni, ale no chciałabym, żeby to zostało tak jak jest, bo faktycznie no jest tych filmów sporo. Ja widzę, że dzięki temu też Was przybywa, bo dopiero co wybiło mi 2000, a tutaj już jest 2075, gdzie wcześniej faktycznie na tą jedną subskrypcję czekałam bardzo długo, a teraz nim się nie obejrzę codziennie, gdzieś tam jak patrzę na kanał, bo sprawdzam te filmy, czy publikuję, zawsze już jest inna liczba, coraz większa, z czego bardzo się cieszę i bardzo Wam dziękuję, że zaufaliście mi i zostaliście ze mną na dłużej. Mam nadzieję, że Was nie zawiodę i siebie też. Także teraz zmykam do dentysty. Dzisiaj coś chyba dużo nagrywam. Może wejdzie sam vlog z poniedziałku, to w ogóle by był sztosik. Chociaż no, wątpię. <laughs> Tego materiału musiałoby być naprawdę sporo, no ale kto wie. Ale 3 vlogów w tygodniu to nie ma szans, żebym wyciągnęła. Jak się idzie rano do pracy, wieczorem wraca, to tak naprawdę no ciężko jest coś nagrać. Także dla mnie takie łączone vlogi naprawdę są zbawieniem. Koniec mojego gadania, idę się ogarnąć i lecę do dentysty. Trzymajcie kciuki, chociaż mam taką panią dentystkę, którą uwielbiam, więc nigdy się nie boję, ale mimo wszystko to nie jest najprzyjemniejsza rzecz na świecie. No i jestem już po wizycie u dentysty. Jak zwykle było mega przyjemnie, ponieważ moja pani dentystka jest najlepsza na świecie i nawet jak się człowiek stresuje przed wizytą, to i tak koniec końców nie ma czym, bo jest tak pozytywna i superowa, że mogłabym tam siedzieć nawet ze 2 godziny. Byłam właśnie przed wizytą jeszcze w Lidlu, no i w Biedronce, bo musiałam sobie kupić ponownie ten statyw. Na szczęście jeszcze go dostałam, więc super. I chyba mój był po prostu wadliwy, dlatego że tutaj normalnie ta góra się rusza. Na tym kółeczku można sobie ustawiać kamerę pod skosem i tak dalej, a tutaj stało w miejscu i było nie do ruszenia, więc chyba miałam po prostu produkt wadliwy, no ale tego już nikomu nie udowodnię, więc trudno. Mam nadzieję, że ten będzie się trzymał dobrze, a ja teraz idę się kąpać i jak zwykle siadam do montowania. Moje życie polega <laughs> tylko na tym, że idę do pracy, nagrywam i montuję. Nie no, ale ja to bardzo lubię, także fajnie, że mój czas wolny jest właśnie tak zapełniony i nie wyobrażam sobie, znaczy w sumie co ja bym robiła bez YouTube'a? Nie wiem, w tym wolnym czasie oczywiście. Pewnie znalazłabym sobie jakieś zajęcie, ale to jest mega budujące zajęcie. Dla mnie przynajmniej, więc bardzo się cieszę, że nadal je mam. No i witam Was we wtorek, jest po godzinie 18. Ja właśnie wróciłam do domu.
I powiem Wam, że jestem tak zmęczona. <laughs> Padam po prostu. Zaraz sobie wypiję jakąś kawkę, żeby mi się polepszyło. Może doda mi to trochę powera, chociaż w zasadzie już i tak mi ten power za bardzo niepotrzebny, bo zaraz tak naprawdę człowiek pójdzie się wykąpać, zje kolację, w sumie obiad o kolację i do spania. Także no tak to wygląda w ciągu tygodnia. Wczoraj jeszcze wieczorem zmontowałam ten test podkładu mineralnego z Biodermy, także spoko. Muszę go tylko zapisać i wrzucić na kanał, więc bardzo się cieszę, że to już będzie gotowe. Aha, powinnam Wam zaraz wrzucić jednego, znaczy no jest wrzucony, muszę go opublikować, vloga. Jutro byłby ten test i pojutrze znów vlog i wzięłabym się już po trochę za montowanie tego. Jak na bieżąco to robię, to przynajmniej wiem, ile już jest materiału, czy kolejny dzień na przykład też pociągnąć do tego vloga, czy zacząć kolejnego. Byłam właśnie jeszcze kotkowi dać jeść, bo się do nas przypałętał taki maluszek, chyba komuś uciekł albo ktoś go wyrzucił, ale to jest takie maleństwo, nie wiem, czy on ma z 3 miesiące, 4 max, ale chyba nawet 4 nie ma. No i dałam mu właśnie troszkę karmy dyzia. Nie wiem, czy tak można, ale mam nadzieję, że nic mu nie będzie. Chyba jest głodny, więc myślę, że chociaż tym sobie troszkę poje. Także co, ja będę się żegnać, zakończam tego vloga. Jutro zacznę kolejnego bądź w czwartek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i widzimy się standardowo w kolejnych filmach. Cześć!